Konferencja prasowa po meczu Jeziorak Iława Granica Kętrzyn. Gościmy trenerów Adama Fedoruka z Kętrzyna, a także Wojciecha Tarnowskiego, szkoleniowca Jezioraka Iława. Pierwszego podsumowania tego spotkania proszę trenera zespołu gości.
Dzień dobry. No, na wstępie oczywiście chciałbym pogratulować zespołowi tego zwycięstwa, bo naprawdę dzisiaj na to zwycięstwo zasłużyli. Ja osobiście bardzo lubię takie mecze. Takie mecze, gdzie gra się z takim przeciwnikiem faworyzowanym, takim przeciwnikiem, który posiada piłkę, takim przeciwnikiem, który szybko nią operuje. I jeżeli taki zespół jak Jeziorak trafia na dobrze zorganizowany zespół w defensywie, to mogą się wszystkie w zasadzie rzeczy wydarzyć. I dzisiaj mieliśmy właśnie ku temu idealną okazję. Stworzyliśmy sobie w pierwszej połowie dwie doskonałe sytuacje, z czego jedną strzeliliśmy bramkę i na to właśnie byliśmy przygotowani i takiego meczu właśnie oczekiwaliśmy. No w drugiej połowie, gdzie wynik był do przerwy 1-1, w szatni bardzo uspokajałem zespół i tłumaczyłem im, że tu się będzie jeszcze wiele działo, ponieważ tak, po pierwsze murawa była bardzo grząska, na pewno będzie dużo niedokładności, na pewno będą spięcia. Nie możemy popełnić błędów w sytuacji, kiedy na przykład dostaniemy drugą kartkę albo będziemy grać w osłabieniu. I okazało się że właśnie, że błąd popełnił przeciwnik. Druga kartka żółta, więc zespół Jezioraka grał w osłabieniu i to był taki przełomowy moment. Przełomowym momentem również było wpuszczenie młodego zawodnika świeżego, który czekał właśnie na atak szybki, na kontratak i to się wszystko spełniło. Także bardzo trudny mecz. Muszę przyznać, że Jeziorak bardzo dobrze, bardzo fajnie operuje tą piłką, ma fajny plan na tą grę, ale czasami jest tak, że przeciwnik, który przyjeżdża, jest też dobrze zorganizowany i czeka na swoją okazję. Także dzisiaj mieliśmy naprawdę ciekawy mecz, trudny dla obu stron i jeżeli się nie strzela oczywiście sytuacji, jeżeli nie jesteśmy w stanie zdobyć bramki, no to niestety narażamy się na kontry. I tak dzisiaj było, także jestem bardzo zadowolony z tego, co dzisiaj zademonstrował mój zespół, aczkolwiek byliśmy bez dwóch takich kluczowych zawodników, ale życie stawiało nas właśnie w takiej sytuacji i bardzo się cieszę, że przywozimy. Ja osobiście od momentu, kiedy prowadzę Granicę Kętrzyn, było to moje pierwsze zwycięstwo, więc bardzo jestem zadowolony. Dziękuję.
Dziękuję trenerowi Fedorukowi, a teraz o podsumowanie tego spotkania proszę trenera Wojciecha Tarnowskiego.
No cóż, wypada mi tylko pogratulować drużynie gości ofiarnej postawy i zwycięstwa. Tutaj w Iławie nie ukrywam, że jesteśmy mocno rozgoryczeni i rozczarowani tym, że nie zdołaliśmy dzisiaj wygrać, bo stworzyliśmy sobie naprawdę mnóstwo sytuacji do tego, żeby raz otworzyć wynik, a po straconej bramce szybko wyrównać. Udało nam się to tuż przed przerwą, po piątej czy szóstej idealnej sytuacji do tego, żeby otworzyć dla nas to konto bramkowe. No w drugiej połowie też kreowaliśmy tą grę, też stwarzaliśmy sobie kolejne sytuacje, no ale sporo niedokładności przy ostatnim podaniu, przy decyzyjności podczas oddawania strzału na bramkę i no, przeciwnik wykorzystał jedną z nielicznych możliwych sytuacji. Myślę, że też i tutaj sędziowie nie stanęli na wysokości zadania, bo według tutaj z naszej perspektywy zawodnik Granicy znajdował się na pozycji, wyraźnej pozycji spalonej. No ale cóż, taka jest piłka. Wygrywa ten, kto strzeli więcej bramek. Nie odkryje tutaj niczego wielkiego. No na pewno dziękuję chłopakom za grę do końca, bo mimo tego, że graliśmy w osłabieniu przez kilkanaście minut tej drugiej połowy, to my w dalszym ciągu mieliśmy inicjatywę, no ale w końcówce popełniliśmy duży błąd i tutaj myślę, że to wszystko się skumulowało i ten mecz przegrywamy. Także, no ale cóż, gramy dalej, nie poddajemy się absolutnie. I paradoksalnie dzisiaj naprawdę rozgrywaliśmy niezły mecz jak na takie warunki. Kreowaliśmy grę, stwarzaliśmy sobie sytuację, no ale nie tylko to się w piłce liczy. Dziękuję bardzo.
Dziękuję trenerowi Tarnowskiemu. Czy są jakieś pytania? Jeśli nie ma, to serdecznie dziękujemy za rozmowę.